Już. Szanowny Państwo. Bardzo, bardzo przykra sprawa, powiem wam. major jest już poszukiwany, chyba będzie zamknięty. Nie wiem gdzie, ale jest już poszukiwany. Dowiedziałem się tutaj nawet Majer wylądował. E, na wyszedźbiałce. E, na kówce Na wyszedźbiałce inaczej. Na A! No dwójkupcy, to ja wiem, on był w No to o tym nie No i szanowne państwo, powiem tak, teraz Mariusz jest poszukiwany przez instytucję, przez policję, karetkę pogotowe i przez lekarz, który był z karetki, z mopru i będą jego tu pod domem czetować u mnie. Bo z mopru Bartosz, Mopro powiedział, że trzeba czetować i trzeba zabrać i zawieźć do szpitala. Byli dzisiaj? Bo dziś byli, stali, warowali, jak powiem. Lekarz pytał się, gdzie on jest. A ja odpowiedziałem lekarza, panie doktorze, a gdzie on jest? Weszli tu do, do domu, zobaczyli na Łóżko, na wrzalkę, pusta wracalka. Proszę pokazać, że pusta wracalka. I nie wiem, gdzie on jest. Nie wiem, gdzie przebywa i tak dalej, i tak dalej. I powiem, gdzie jest i tak dalej, i tak dalej. A ty, Tomek, nie złój palców. Palce nie złój. Jak małe dziecko ścisz. I powiem tak, że jako znajdą, jak się tu zawiozą. No choroszczy, zamknął na dłuższy czas i koniec. Ja mu wczoraj mówiłem, on mnie straszył dzisiaj, że przyjedzie MOP do mnie, żeby nie sprawdzać, MOP, Co To kto dzisiaj był? MOP, karetka pogotowia i lekarz z karetki pogotowia, z był. Policja była? By, no mówię, była i policja, to tu, to tu wchodzili, patrzyli, dwóch było policjantów i lekarz był z karetki pogotowia. No sanitariusz to siedział w karetce i ten, jak się nazywa, i kierowca, ale le lekarz wasze tu zobaczyli, ma ja to mówię, no prawda, nie ma, panie koniec, wyszli i tak dalej, i powiem, zabrali się, pojechali. Jeden, jedni, z drugi bawił się w ściuba, babka, albo jak kot, kotka myszkę, albo jak zajączek z wielkiem. Zajączek ucieka, a wilk łapie, myszka się chowa pod miotełkę, żeby nie zabili myszkę, a zajączek chowa się żeby wilk nie zjadł, no i tak to jest, będą bawić się, bawić się, bawić się, bawić się, a się nabawił kiedy sobie, a wtedy przestaną bawić i znowu nie. rączki sobie podadzą, nóżki sobie podadzą, Pocałują się razem i będzie giffejszyn. A giffejszyn to po niemiecku ok będzie. A po polsku tak jest. I więcej nie będą bawić w różne zabawki. A pan profesor co na to? A co ja mogę na to powiedzieć? Gotował sobie taki losa. Jak my wszyscy. Pan profesor nic nie powie? Nic, nikt tyle złego człowiekowi nie, nie może zrobić, jak człowiek sam sobie. Tak. Bo jak człowiek chce odzwyczaić się e, tego świństwa brać, to się odzwyczai się. Jeżeli nie chce brać, to nie. Prawda, panie Tomaszu? Zgadza się. To się nie zwyczaj, to trzeba mieć swój własny, co? Charakter. I to silny charakter. Silny własny swój charakter. Bo jeżeli nie mieli silny swój charakter, to będzie bardzo, bardzo źle. O! I, I to na ten temat. Może Major usłyszy tą moją przepowiednię. Majorze, wróć do domu, bo i tak i tak znajdę ciebie. Puszczą. Wiadomo, policja to puści. Polacy, psy. Be przyjadą do domu, wezmą jakieś ubranie. Nawet ja będę zabraniać majorze brać ubrania. To policja weźmie siłą ubranie, bo ma prawo wziąć. Pies wywącha te ubranie. Nawet stare ubranie wezmą, niepotrzebne. I jest dla ich, dla psa. I puść, puść psa i pies wywołka to prędko, każdego człowieka, bo psy mają bardzo dobre węchy, a wtedy major tamten będzie przewieziony na dłuższy czas, na dłuższy, bo mogą chodzić nawet w tajnych e, ubraniach, policja, lekarz też może inny być, bo siebie, Lekarz z Bartoszem poszeptali pogadali i zabrali się pojechali. I ja usłyszałem, że Bartosz powiedział do leka lekarz do Bartosza, Bartosz do Zmopu do lekarza, że trzeba osadzić jego w dołku i koniec. No. I będzie odszedłony na dłuższy czas. Na dłuższy czas. Ty mam teraz bardzo dobrze, żeby brać ten dom pomocy społecznej. Możesz kiedyś chcesz sobie wyjść, możesz chcesz sobie kiedy porozmawiać i tak dalej, T Tomaszu. Powiem. I tak dalej. Ty jesteś człowiek. A to co? Chcesz? E, Becerwy. Kiedy chcesz sobie chodzić, kiedy chcesz to nie. Kto? Skąd, z, z, kto znalazł jego? Piszą, że z, Loki znalazł go w lesie. Loki? Co takiego? Taki Loki, człowiek. Znalazł. W lesie. A, a co on w lesie był? W lesie. I co karetku przywziął? Nie, po prostu go znalazł. I co tam pisze dalej? Zobaczymy. Chodzi mi o to, ja na tą odrykówkę, kto go tam wsadził. Ktoś tam samemu, sam chyba nie poszedł. Nie, tam od on sam poszedł. Sam poszedł? Sam poszedł. Ale tam nie od ty tylko hotel. Tam tak, tak jak u Ciebie, wiesz? Po szesnastej. Tak? To gdzie, w Tak. To taki odział. Ja byłem, widziałem ten odział. To hotel? Jak, jaki hotel? To hotel jest, wiesz? Ja mówię tak, hotel. Rozumiesz o co chodzi? Nie rozumiem że po 16 można urządzać bal. Tak. Raz tylko jak przyjęli dostał tab tabletki na sen. W śmiechu barty.